Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Postaram się przedstawić, jak mocno ostatnimi czasy i coraz mocniej wkrótce kiełbasą wyborczą potrząsają partii od lewej do prawej strony, zwłaszcza w kontekście rynku nieruchomości, żeby nas zachęcić i przekonać do oddania głosu właśnie na nich. Pamiętaj jednak, zanim przy urnie tam złożysz krzyżyk i wrzucisz papierek do urny, że nikt nie da ci tyle, ile politycy ci mogą obiecać. A jak wyglądają te obietnice? No oczywiście, żeby przebić się w mediach, to tą kiełbasą wyborczą trzeba mocno trząść i ona musi być coraz grubsza, żeby udało się przebić to, co nasi oponenci obiecali. Jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, no to mamy przede wszystkim program Pierwsze Mieszkanie, czyli bezpieczny kredyt dwa procent. Po drugie, konto mieszkaniowe, które w ramach tego kredytu, tego programu Pierwsze Mieszkanie się znajduje. Poza tym Prawo i Sprawiedliwość w ramach walki z patodeweloperką próbuje przeprowadzić kilka zmian dotyczących choćby braku możliwości cesji umów deweloperskich, wprowadzenia wyższego podatku od czynności cywilnoprawnych, jeżeli masz tych nieruchomości więcej, czy na przykład skasowania podatku od czynności cywilnoprawnych, jeżeli kupujesz pierwsze mieszkanie również na rynku wtórnym, bo do tej pory nie płaciłeś tylko na pierwotnym i to jest kolejny z elementów, który ma Cię zachęcić i dzięki któremu będziesz w stanie swoje pierwsze mieszkanie nabyć, bo te wszystkie programy w większości skierowane są do tych osób, które nie mają nieruchomości i przymierzają się do zakupu swojego pierwszego mieszkania. Kolejny element to wysprzątanie trochę po bałaganie, jakim był program Mieszkanie Plus, czyli obietnice dla tych, którzy w ramach tego programu nabyli swoje mieszkanie i teraz płacą jakieś horrendalne stawki czynszu, że będą je mogli wykupić, no ale tutaj brak jeszcze szczegółów. Więc w przypadku Prawa i Sprawiedliwości sztandarowym hasłem będzie program Pierwsze Mieszkanie, czyli bezpieczny kredyt dwa procent i konto mieszkaniowe. To jest to, co w przypadku rynku mieszkaniowego i kampanii wyborczej będzie się na sto procent na sztandarach pojawiać. A co na to Koalicja Obywatelska? No, Koalicja Obywatelska musi przebić oponenta, czyli jak Prawo i Sprawiedliwość mówi dwa procent, to koalicja mówi kredyt, bezpieczny kredyt zero procent. Na razie to było jakieś hasło, niewiele za tym stoi, ale padło. To jest pierwszy element, bezpieczny kredyt zero procent. Poza tym pojawia się zapowiedź, że przyszły rząd przeznaczy dziesięć miliardów na dopłaty dla samorządów do tego, żeby ten zasób komunalny, czyli potencjalnie mieszkania, które mogą trafić na rynek najmu, było za co wyremontować. Więc jeżeli w Twoim mieście jest jakiś pustostan i zagłosujesz na koalicję, to dzięki temu Twoje miasto dostanie pieniądze na wyremontowanie tej kamienicy, w której nie ma teraz nic, i te mieszkania trafią na, na rynek najmu po przyzwoitych cenach. Takie przynajmniej jest założenie. No i kolejny element, który się pojawia, bo najmem tym niekomercyjnym, tylko takim regulowanym, powiedzmy, że komunalnym, bardziej i szybciej można ogarnąć rynek nieruchomości niż obietnicą budowy kolejnych setek mieszkań, które regularnie nie są spełniane. Więc koalicja obiecuje też, że w określonych warunkach dostaniesz dopłatę sześćset złotych do czynszu najmu, który będziesz płacił, jeżeli będziesz wynajmował mieszkanie. Więc te trzy elementy: bezpieczny kredyt zero procent, może niebezpieczny, ale kredyt zero procent, dopłata sześciu stówek do Twojego czynszu najmu i dziesięć miliardów na to, żeby miasta za co miały remontować zasób komunalny, po to, żeby go potem udostępnić po dobrych stawkach no, tym, którzy potrzebują takie mieszkanie wynająć. Kogo my tam jeszcze mamy na tapecie? A, Konfederacja. I Konfederacja ustami Krzysztofa Bosaka mówi, że uprościmy wszystko tak, te wszystkie procedury związane z budową, z kosztami i tak dalej, że dzięki temu po prostu mieszkania będą tańsze o trzydzieści procent. Czyli nie wprowadzamy żadnych programów, ale uprościmy to, co teraz istnieje, żeby nie trzeba było ponosić tych kosztów. Te wszystkie procedury, które generują koszty, będą bardzo proste, a w związku z tym ci, którzy budują czy dla siebie, czy na sprzedaż, będą w stanie zejść z ceną o trzydzieści procent i to jest pomysł Konfederacji. Kolejny gracz na wyborczym rynku to Trzecia Droga, czyli połączenie P S L-u i partii Szymona Hołowni. I ci obiecują tak, że wkład własny do stu tysięcy złotych będzie gwarantowany przez państwo, jeżeli tylko wygrają. Po drugie, chłopaki muszą się znaleźć gdzieś po środku, więc tu mamy kredyt zero procent koalicja, tu mamy bezpieczny kredyt dwa procent Prawo i Sprawiedliwość, więc Trzecia Droga obiecuje, że będzie kredyt na półtorej procent. Taki element pojawi się, jeżeli tylko Trzecia Droga wygra wybory. I ostatni element, oczywiście będą, znajdą się środki z budżetu, znowu przeznaczone dla gmin na to, żeby za co miały remontować zasoby komunalne i potem udostępniać je za rozsądne stawki tym, którzy potrzebują wynająć mieszkania. No i na koniec została nam Lewica. I Lewica nie mówi, jak to zrobi, ale mówi, że powstanie dwieście pięćdziesiąt tysięcy tanich mieszkań na wynajem. Prawdopodobnie to będzie wyremontowany już istniejący zasób komunalny, ale stawka najmu będzie nie większa niż dwadzieścia złotych za metr kwadratowy, czyli całkiem przyzwoicie. I po drugie, te mieszkania będzie można wykupić po koszcie nie wyższym niż koszt budowy. Krótko mówiąc, niezależnie od tego, kto wygra, czeka nas mieszkaniowe Eldorado. Nie będzie czegoś takiego jak luka mieszkaniowa. Każdy będzie miał dostępne, tanie, na zawołanie mieszkanie. Wystarczy tylko, że oddasz głos na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Powtarzam jeszcze raz, pamiętaj, drogi wyborco, zanim pójdziesz do urny i wrzucisz tę karteczkę z postawionym przez siebie krzyżykiem, warto mieć świadomość dwóch rzeczy. Po pierwsze, że tak jak już mówiłem, nikt nie da ci tyle, ile politycy mogą ci obiecać, zwłaszcza przed wyborami. A po drugie, warto zerknąć wstecz, czyli niech nie te obietnice będą tym, na co liczysz, tylko co udało się zrobić w przeszłości. Czy faktycznie, po pierwsze, ci, na których chcesz głosować, mają jakieś realne osiągnięcia, a po drugie, na ile ich obietnice w przypadku poprzednich kampanii wyborczych, no, spotkały się z realizacją po tym, jak już wybory się przetoczyły. Na te dwa elementy zachęcam, żeby zerknąć. Tyle z mojej strony, to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zachęcam, jak zwykle, do oglądania pozostałych odcinków. Kolejny to będzie już podsumowanie, kompletne podsumowanie remontu rudery razem z cyframi. Gdzieś remont rudery tutaj um, raportuję. Jeżeli nie widziałeś żadnego odcinka, to zachęcam. A kolejny to będzie już wszystko podane na talerzu, czyli mieszkanie przed, po, koszty tego, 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 za ile uda się je potencjalnie wynająć. O tym wszystkim już w najbliższym odcinku. Nie możecie zabraknąć. Zapraszam do oglądania, a za dzisiaj serdecznie już dziękuję. Trzymaj się i czuwaj.